Hej wszystkim, z tej strony Charmin, witam was bardzo serdecznie w moim zoo. Dawno nas tutaj nie było. No i dobra, kochani, słuchajcie, ja tu puszczę, żeby te zwierzaczki jednak sobie tu chodziły. Muszę je trochę przyciszyć, bo zaraz będą mi rąbać. No i tak, słuchajcie, odejdziemy od tych kamelsów, bo one się drą jak niemożliwie. Jak widzicie, dodałam tutaj co? Lew zachodnioafrykański. No kurczę, miśki, ale to nie teraz. No jakie wy ładne jesteście. Dobra. Mam nadzieję, że jakiś capture screen z tego wyszedł. No i już same z siebie powiedziały, kogo my tu mamy, moi drodzy. Ale do nich przejdę za chwileczkę. O, badania techniczne zakończone. Jezu, ile tu się dzieje w tej grze. Masakra. O, bardzo dobrze. Tu mamy wolnego faceta. Co myśmy by tutaj chcieli? A, może... O, schronienia i wspinaczki niech będzie dla tych zwierzaczków. E, dobra, to za, zanim do tego przejdziemy, to <laughs> chciałam wam pokazać, że zrobiłam sklep. Trochę tak bardziej go obudowałam. Z każdej strony jest jakby tak zrobiony tymi czerwono-żółtymi rzeczami i to mniej więcej jakoś wygląda. Tu jeszcze tego nie dokończyłam, bo nie miałam w sumie, szczerze powiedziawszy, czasu. E, oczywiście tutaj staw sobie chodzi, nic się tutaj nie dzieje, nikt tego nie widzi, całe szczęście. No i teraz chodźmy sobie do zoo, jako do zwierzątek i ja już wam pokazuję, co się dzieje. Mamy ogólnie trzy aż e, małe krokodyle, których trzeba się bardzo szybko pozbyć. <laughs> Mamy masę dromaderów, których trzeba się szybko pozbyć. Także moi drodzy, ja oczywiście już widzicie, widzieliście lewki, które tutaj zrobiłam im wybieg, jestem z niego bardzo dumna, ale najpierw chodźmy do handlu zwierzętami i słuchajcie, spróbujemy te zwierzątka sprzedać. Bo mamy tak, wilki to nie, to nie to, <laughs> nie, nie to zoo, ale moglibyśmy tutaj pohandlować sobie naszym wielbłądem. Zrobimy, może nie tak dużo, ale może tak, może ktoś zapłaci tyle. Bo tutaj, słuchajcie, płacą po prostu gracze, którzy tak samo jak ja. Czemu, czemu ja cię nie mogę... Czemu ja cię nie mogę sprzedać, stary? Przenieść. Co to jest? Nie, nie, nie. Nie, dlaczego ja cię nie mogę sprzedać? No coś ty. Hmm. Nie wiem, słuchajcie, dlaczego, ale no dobra. Może zobaczę to później. Także mam nadzieję, że ktoś naszego e, wielbłąda kupi. Co tu się dzieje? Zwierzęta walczą ze sobą. Tak. Cały czas, słuchajcie, wybudowałam tutaj hienom. Troszeczkę im tak pozmieniałam. Tu zrobiłam, nie wiem w ogóle, czy to już widzicie, już tak dawno nie pokazywałam mojego zoo. Tu zrobiłam tak jakby takie miejsce do oglądania. Już brali ludzie i karmili je fast foodami, które kupili właśnie tam daleko. Zwierzę jest spragnione?
No, to, no coś ty, to, to wezwij dozorcę w takim razie. Ja nie wiem, o co chodzi. Dobra, czy my możemy się tu wrócić? Także no, tutaj jest takie baobaby i tak dalej. One dużo nie potrzebują, więc zrobiłam im, słuchajcie, tylko takie zabaweczki. O, proszę bardzo, tu mamy hienę bawiącą się. No i one cały czas mi tutaj ze sobą walczą. W ogóle jak fajnie śpią. A tutaj na dole, słuchajcie, mają miejsce, żeby sobie pospać. A człowieki oczywiście tutaj dają pieniądze i tak dalej. No ale przechodzimy tutaj, moi drodzy. Udało mi się zrobić wodospad jako taki. Wiem, że to nie najlepiej wygląda, bo ja się dopiero uczę, ale jestem z siebie dumna. Tutaj tak woda sobie spływa. I oczywiście witam Was wśród moich lewków. A tutaj lewek sobie właśnie śpi. Trochę woda na niego kapie, ale co tam? <laughs> Co tam? Także one sobie tutaj pod tym wodospadem śpią. Nie wiem, gdzie jest drugi lew. Misiek, znaczy lew. A ty tam sobie chadzasz. No dobra, niech sobie chadza. Najważniejsze, co musimy zrobić tutaj, to oczywiście kupić, żeby oni nam za te lwy, kurczę, płacili, tak? Bo te lwy były całkiem drogie. Yy... No, pociąg sobie jedzie za mną, na to niestety już nic nie poradzimy. Także proszę bardzo, stary, ja cię proszę, tu będziecie mi płacić za te moje zwierzaczki. Tu w ogóle ile luda się nagle zrobiło na tym przejściu, niedobrze. Proszę bardzo, proszę mi tu płacić. Tu zrobimy oczywiście informację o zwierzaczkach. Oj, nie, nie to chciałam kliknąć. Dobra, albo w sumie jakby je tutaj tak ustawić, o, żeby ludziom tak za bardzo nie przeszkadzały. Tylko pytanie jest, czy mają tutaj zasilanie. Mają jeszcze zasilanie, to dobrze. Także o, proszę bardzo, zrobimy troszkę to w dół, żeby aż tak bardzo na wybiegu to się nie, nie przeszkadzało. Oni i tak będą to widzieć. Także proszę bardzo. Lewki. No i jeszcze w takim razie... Oj, co ja tu klikam? Tu by się przydało. Weźmy to do góry i przedziabmy w tę stronę. Tylko tu już nie jestem pewna, czy oni tutaj nie mają przypadkiem... Nie, no wszystko, wszystko działa. No to pięknie. To jeszcze postawimy tu. O, nie to, to też nie to. No gdzie ja to mam? Przecież mam moje ulubione z serduszkiem. No, dziękuję bardzo. No i tutaj też postawimy. Zrobiłam taki troszeczkę inny ten wybieg, ogrodzony jakby innymi rzeczami, bo udało mi się właśnie e, powynajdować te wszystkie style, a więc jakoś to wygląda, więc moi drodzy, tak tam pupczą, ale właśnie, proszę bardzo, tu jest takie jakby małe jeziorko, no i to wszystko, słuchajcie, spływa tutaj taką kaskadą w dół. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba, bo naprawdę siedziałam dosyć długo nad tym. I nie wiem, dlaczego te lewki, one chcą tutaj odpoczywać, jakby tam powinnyście łazić, no. Czekaj, czy to jest mały lewek? Jezu, Simba! Simba! Simba!
Dlaczego ja cię nie mogę... Dobra, nie, a to... Mogę to je gdzieś jakoś inaczej nazwać? Czy nie? O, i to jeszcze jest rzeczywiście koteczek. A tu są dwa koteczki, trzy koteczki. Jezu, kobito, czy ty więcej tych dzieciaków to powić nie mogłaś? To ten chyba był pierwszy, ale ja, ja... Mamy trzy piękne kotełki. Ale czy wy teraz... Tu starczy przestrzeni? No ledwo. Oj, niedobrze. Niedobrze, niedobrze, bo w sumie strasznie dużo przestrzeni zajmuje tutaj. Jak ja bym to troszeczkę tutaj może wyrównała, to może by mi się udało, słuchajcie, wchodzić sobie tutaj, na przykład pójść tam na górę, chociaż ja nie jestem zbytnio co do tego przekonana. Ale kto wie, no śliczne te kotełki, malutkie takie, no. Weź się pokaż. No jejku, jaki Simbek. Ja wszystkie zawsze, jakieś lewki zawsze nazywałam Simba albo Nala. To tak, wiecie, z dzieciństwa mi <laughs> chyba zostało. Jaki słodziak, o jak tu na nas mruczy, no. Tak, i tu też będzie przed wschodem słońca to twój syn? No Joko, ty piękna jesteś. Oj, się walniemy, tak, bardzo dobrze. No powiem wam, ten tam cały mokry od tego wodospadu, powiem wam, że mi się podoba. Podoba mi się, jak to zrobiłam. E, także, no chyba tyle mam tutaj wam do pokazania z nowych rzeczy. E, o, tutaj sobie pobrałam takie z galerii różne, że tak powiem, kamulce i tak dalej, żeby nie robić tego wszystkiego, bo to też, słuchajcie, zajmuje czas. Co tu się dzieje? Te dalej ze sobą walczą. No miśki, weź to przestańcie, no. O, tam gdzieś z tyłu słyszycie jakiegoś piecheła, także po prostu u mnie wieś pełną parą. Chociaż okno mam chociaż przymknięte, może nie będzie tak źle. Ale dobra, o, znowu badania techniczne. No i pięknie, Ameryka Południowa. Słyszałam, że ma dojść. Co tam? Co ty robisz? Technik od dłuższego czasu nie zajmuje się wybiegiem. Dlaczego? Proszę tutaj wezwać technika, dziękuję. I mamy dużo śmieci, to niedobrze. Jak mamy dużo śmieci, to niedobrze. Tutaj sobie kogoś powitamy. Niestety nie, nie, nie polskie znaczki, także ich nie widać. Chociaż ja tam mam klawiaturę koreańską zrobioną, więc nie wiem dlaczego. Ale co? Technik, poziom czystości wybiegu grozi chorobą. To dlaczego tutaj nie ma? Wezwij dozorcę i to natychmiast. Dlaczego wy tutaj nie sprzątacie? No miśki, gdzie, wy, gdzie ty w ogóle jesteś? No jak kiepski widok, jak tu widok jest ideolo. No, chyba że za dużo tych wielbłądów mamy. Dobra, handel zwierzętami. Czy te nasze zwierzątka, to już ja mogę nimi handlnąć, czy nie? No tu średnio z internetem u mnie na wsi, także pewnie nie. Ajajaj, już słuchajcie, nie mogę się doczekać, aż pojedziemy, znaczy aż będzie nowy internet, ale to jeszcze troszkę. W ogóle jak tu się ciemno zrobiło. Jak tam nasze krokodylki? Tutaj musimy sobie wejść tu. I krokodylki co? Wy macie pewnie już za małą przestrzeń. Wszystkie syczą na siebie, społeczne. No właśnie jest, no przestrzeń macie za małą.
Wody nie macie wystarczająco. No to ja bym właśnie te zwierzątka chciała sprzedać, ale no nie mogę. Także poczekajcie, zaraz wyjdziemy. Zwierzątka. I czemu ja ciebie na przykład, Misiek, gdzie ty jesteś? Gdzie, gdzie, gdzie ty jesteś? No, w handlu. Centrum, otwórz handel, wybieg. No i, i czemu ja ciebie nie mogę sprzedać, ty mi powiedz. Nie rozumiem. Ale dobra, ogarnę to później. Czy my tutaj coś mamy? O, reputacja zoo do trzech gwiazdek. Dziękujemy serdecznie. Chore zwierzę. No i kamelsy przebrzydłe, no. Ja wiedziałam, że one będą chore. Dobra, wezwij weterynarza. Wezwano już weterynarza, bo tu jest strasznie brudno, ej. Hmm. Dobra, tu mały kamelik już się czuje lepiej. O, jakie spadki klatek nagle się tutaj pojawiły w tej grze. O, te dalej walczą ze sobą. No po prostu nie mogę, nie mogę z tymi zwierzaczkami. Także takie, takie ogarniańsko tutaj, moi drodzy, musimy troszeczkę przeprowadzić. Bo wy co, wy macie za dużo chłop-, chłopaków tutaj? No ona jest dziewczynka. On jest chłopiec, a on jest dorosły. On jest co? Dziewczynka. A ten jest chłopiec. To co ty, ty z małym walczysz o to wszystko? No chyba se jaja ze mnie robisz, no naprawdę. Mam nadzieję, że przyjdą do tych wielbłądów i że im nic nie będzie. A, jeszcze tutaj wam nie pokazałam. Tutaj jest taki skwerek, na którym ludzie po prostu mogą sobie siedzieć i żreć. Oni zawsze chcą żreć i pić. Także oni sobie tutaj siedzą, całymi rodzinkami przychodzą. No i niby są zadowoleni. Zaraz zobaczymy, jak tam te nasze kotełki. Czemu, czemu tu nikt do kotełków nie chadza? Przepraszam was, bo a chadzają, bo kotełki to teraz tu siedzą. Wszystkie, no cię panie. No dobrze, to niech się, słuchajcie, bawią dobrze. Tutaj chyba trzeba im dać znowu te, te, te... O uczeniu, bo za to uczenie też zawsze coś tam, coś dostaniemy. Trzeba kosze na śmieci poustawiać, bo oni tu zaraz będą śmiecić mi. Bardzo lubię to robić. Tam kosze są. No i dobra, moje ulubione. Dobra. No i dobra, tutaj ostatnio wyszukaliśmy sobie lewki, ale ja też myślałam o tym, żeby zrobić sobie jakiegoś mrówkojada, albo jakieś małpki, albo jakąś pandę, słuchajcie. No, Myślałam, albo też myślałam o żyrafach. Bo jak już mamy tutaj taki afrykański jakby część zoo, no to żyrafa jak najbardziej by tutaj podpasowała i zebry. Chciałam żyrafę albo zebrę. Także chodźmy tu po żyrafki. I co my tutaj mamy? Tu w ogóle jakiś starów. I oni to wszystko chcą za te wszystkie listki. Ja pierdzielę. No dobra. To w takim razie ile was tu musi być? Pójdźmy do Zoopedii i zobaczmy. Ile was tu musi być? Hmm, całkiem duży terenu, ale się no nie dziwię się. Aha, i one lubią żyć z innymi zwierzątkami. A ile was musi być, to wy wiecie? No do dwunastu, ale na razie byśmy kupili dwójkę z was. Także chodźcie tutaj. Kupmy no, tą panią i tego pana. Okej, no nie, nie są to, słuchajcie, najlepsze okazy, ale z drugiej strony, no co tam. E, tak, teraz słyszycie mojego kota, który się odzywa i śpi za mną. <laughs> Że po prostu zło. Zło to ja mam, słuchajcie, w domu. Dobra, skoro żeśmy sobie te zwierzaczki kupili. Tak, Atena, wszyscy cię słyszą, Niunia, wszyscy. Mhm. Także no, witam w zoo. <laughs> No tak, tak, cicho, no już, już, cicho. Kocie, psocie. Co za kot, słuchajcie. Ona ogólnie zgubiła mi się na dwa miesiące. A teraz wróciła Niuniuś jeden. Myślałam po prostu, że już po kocie. No tak, tak, wszyscy cię słyszą, wszyscy. Jesteś gwiazdą odcinka. Atena, cicho! Ejku, ejku, tak to mój kot właśnie. Także e, myślałam, żebyśmy zrobili sobie tutaj jakoś, jakby taki duży. Atena, tu wskocz, tu chodź. <laughs> Powinno być dobrze. Czy ja to zamknęłam? Nie zamknęłam tego jeszcze. O, tu zamkniemy tak. Tu zamkniemy tak. I, i tu możemy kliknąć, proszę. I zrobimy to po prostu niżej. Tak, Tenuś, tak. <laughs> Ja nie mogę z tymi moimi kotami. Te zwierzaki, masakra. Czemu to takie brzydkie jest? No, bardzo ładnie, proszę bardzo. Mam nadzieję, że to wszystko będzie działać. No to zwierzaczki wy moje śliczne, chodź ta do mnie, idziemy. Idziemy, idziemy. Tak, Atena, idziemy. Żyrafy też idą z tobą. <laughs> <laughs> Żyrafy też idą. Także no, <laughs> ja nie mogę. Dobra, ale my byśmy i tutaj jakiś tu chyba wodopój zrobili. O, o, nie chciałam tego robić. No, nie chciałam tego robić. O, proszę bardzo, wodę tylko tu. No i powiedzmy, że im to starczy. Zaraz zobaczymy, panowie już je niosą. No i, aha, bo wy żyrafy teraz tutaj się nie, nie dostaniecie. Mhm. <laughs> To mamy problem, słuchajcie, bo one się tu nie mogą dostać. Aha. Aj, mnie zamka... To jakie wsobne? Co wy, co, co wy tam robicie? Przez... No, miziu, miziu, ale nie, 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 nie. Przestań. Przestań zapładniać wszystkich. Uspokój się. <laughs> O Jezu, do ciebie. Dlaczego? Więc no, powiem wam, że nagrywanie tej gry to jest naprawdę ciężkie. Bo tutaj się tyle rzeczy dzieje i wszystko nie chce ze sobą współpracować. Czy wy już tu przejdziecie, czy, czy też nie? Przejdziesz ty mi, żyrafo wstrętna? Znaczy kochana? Tak, Tenuś, tak, ty też jesteś żyrafką, tak? Tak, też jest. <laughs> No, no przecież możesz, no chodź. Tenuś! Cicho! <laughs> Jezu, co za... Bilety są za tanie. Tak, dozorca teraz tutaj nie może dotrzeć. No i pięknie. No i proszę bardzo, ruszyły nasze żyrafy. No i bardzo ładnie. To teraz mi powiedz ta, żyrafko moja ty. Czy coś... No trwałego schronienia nie ma. Trawa długa jest zdecydowanie za długa. Ja nie wiem, czy ja już wam kiedyś pok- chyba pokazywałam wam, jak się robi to wszystko. Chociaż wiecie co, ja nie wiem, nie pamiętam już. Mam tak mało czasu naprawdę na nagranie takie, o. Dobra, także tu sobie tej trawy... Czego wy tu macie dużo? Trawy długiej. A wy nie chcecie trawy długiej, dobra. Także już wam tu zmieniam. Chcecie troszkę gleby. Glebę możemy wam dać tu. O, proszę bardzo, gleba. Mhm. Jeszcze troszkę. No dobra, mamy glebę. Roślinki. Tobie się te roślinki nie podobają. Dobrze, to już roślin nie ma. Wszyscy szczęśliwi. One tutaj stąd nie uciekną, więc jest dobrze. Ale nie mają trwałego schronienia i zaraz zaczną mi płakać, że są zestresowane. Więc już idziemy sobie tutaj, zrobimy wybieg i zrobimy na żyrafę. Gatunek.
Żyrafa na samym dole jest. Dobra. Także mamy... To jest wielkie schronienie, ale ono jest kurna aż za, za wielkie. Tego nie mogę, nie wiem dlaczego. Jeszcze pewnie nie mam czegoś zrobionego, ale mogę już im poustawiać tutaj, proszę bardzo. Wodę macie, więc powinniście być w stanie się tam dostać. Masz tu, masz i tu. E, co wy tu jecie? O, karmnik. Bardzo dobrze tu przy gościach, żeby oni was ładnie widzieli. E, no i co? No i to schronienie. Ale to, Jezu, jakie to schronienie jest wielgachne. Ja pierdzielę. Hmm. No to powiem wam, że będzie <laughs> problem, bo nie mamy tyle miejsca. <laughs> One w ogóle potrzebują więcej miejsca. Jezu, one są tylko dwie tutaj. Dobra, okej, kochani, słuchajcie, to na razie, że tak powiem, naszymi nowymi żyrafami to będzie tyle. Ja tu pewnie jeszcze masę pozmieniam, ale to wtedy wam, że tak powiem, oczywiście pokażę, co, co tam już zrobiła. Tutaj lewki, widzę, się ruszają. Bardzo dobrze. Więc no dobra, jeszcze na sam koniec zrobimy bilety, zrobimy, żeby byli, żeby ludzie nam płacili więcej. Nie, nie tutaj, proszę, nie, nie nocą. Także proszę, bardzo proszę płacić nam więcej. O, jak tu malutki się bawi z tatą. Masakra. Masakra, za słodkie są te zwierzaki. No i dobra, słuchajcie, na tym sobie skończymy. Ja te żyrafy doprowadzę do stanu używalnego, powiedzmy. I mam nadzieję, że coś mi z tego wyjdzie. Także tutaj lew, kurde, jak on blisko, jeszcze sika. <laughs> Super. Dobra, kochani, dziękuję wam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli chcecie jakieś inne zwierzątko w kolejnym odcinku, dajcie znać. Trzymajcie się. Pa!